Zawsze chciałem przyjść nad Morskie Oko. W takim czasie jak teraz, gdy świeci słoneczko, jest ciepło, nie ma tutaj ludzi. I sobie po prostu pochillować, posiedzieć. I nie wchodzić do góry, nie męczyć. <laughs> Może to dziwne, ale tak, dzisiaj nastał ten dzień. Mnich. A propos mnicha. Mam marzenie w tym roku wspiąć się na niego z tej strony. Jest tutaj kilka dróg, które zaczynają się tutaj od dołu, w niewygórowanych trudnościach, czyli idealnie na górską przygodę. Myślałem o takim dniu jak ten od dobrych paru lat, by po prostu przyjść nad Morskie Oko i zwyczajnie posiedzieć i pogapić się na góry. Tak wiem, można tak posiedzieć na każdym jednym wyjściu w góry, ale tu chodziło o to, by było to celem tego wyjścia. Przejść dosłownie 2 godziny doliną, a później kilka godzin posiedzieć i po prostu nic nie robić. Tylko ja, góry i myśli. Taki stan prawie medytacji. Tego dnia było turbo cicho, co pozwoliło się odciąć na maksa. Jak zwykle wspominałem odbyte wycieczki czy wspinanie na stojących przede mną górach. Przepiękna pogoda, bezwietrznie na dole. Słońce świeci cieplutko. Bajka.
Jest tak przyjemnie, że naprawdę nie potrzebuję nigdzie wychodzić wyżej. Siądę na kamieniu i po prostu będę siedział i się gapił. <laughs> Niezwykłe, niezwykłe miejsce, niezwykły czas. Czas mijał i było coraz lżej na duchu. Ukojony i natchniony wróciłem w niziny. Spróbujcie tak kiedyś sobie pójść i posiedzieć. Polecam.